Dzisiaj mała aktualizacja drobiu. I za bardzo nic się nie zmieniło. Poza tym, że furtka już działa całkowicie. Wcześniej się zahaczała. Teraz już też zahacza, ale już znacznie i teraz akurat nie. Znacznie mniej się zahacza niż wcześniej. Tu już jest panel ogrodzeniowy. Kurki żyją, mają się dobrze. Dzisiaj prawdopodobnie zostaną tutaj przeniesione młodziaki z pierwszego lęgu od sileczki. Ponieważ urosły już na tyle, że mogą, a w wolierze już trochę ciasno jest. Więc możliwe, że już dzisiaj tutaj trafią kolejne no sileczka i 4 młodziaki. Drugi lęg od szyszki chyba jeszcze nie będzie tutaj trafił, nie, chyba jeszcze tutaj nie będzie szedł. Ale nad tym muszę się jeszcze zastanowić. Na pewno tym z pierwszego lęgu będę musiał podciąć lotki, bo jeszcze jak widać dachu tutaj nie ma. Nie chcę, żeby mi odleciały, bo jeszcze nie są przyzwyczajone do tego wybiegu i mogą próbować uciec. Tutaj jest dany kawałek krawężnika i dwie cegły, bo czy kaletta podkopywała się pod spodem i wychodziła. No tutaj jak widzicie jest taka dosyć spora szczelina i tutaj będę musiał dać siatkę, między innymi ze względu na tą szczelinę nie przekładam jeszcze drugiego lęgu tutaj, bo przez tą szczelinę na pewno wyjdą. Z tego wybiegu to na razie chyba tyle. Jeszcze zaraz pójdę do woliery. Jestem w wolierze. Tutaj widzicie, na grzędzie siedzi cały drugi lęg z szyszką. Tutaj siedzą z pierwszego lęgu. Jak widzicie, ramen jest już ze trzykrotnie większy od sileczki. Tutaj paw chodzi. Jeszcze gdzieś Śnieżka się schowała.
Siedzi paw, siedzi Śnieżka. Jajko jest, Śnieżka prawdopodobnie przyszła teraz właśnie się nieść. No, a pawie jeszcze jej nie odstępują, jeszcze jej nie zostawiają. Są zbyt przywiązane do niej. O, słyszycie. Ten właśnie nawołuje ją i swoje rodzeństwo. Koło szyszki siedzi kogutek. Już widać takie pióra na szyi. Już zaczyna powoli piać. O, wyszła. Płeć tych pawi jeszcze nieznana. Jeszcze są za młode. Około 2 miesiące jeszcze czasu. Bo tak w ogóle one 3 dni temu skończyły równo 2 miesiące. Tutaj ramen. Tutaj jeszcze jest taki z drugiego lęgu. Prawdopodobnie też jest miksem po dzióbku i czymś jeszcze. Możliwe, że po kary. Tak samo jak ten kogutek. Tylko u tego jeszcze nie wiadomo, czy to jest kogut, czy kurka. Fajnie, że jedna kurka wylęgła się całkowicie czarna. To jest ta o. To jest kurka na 100%. Jest całkowicie czarna, nie ma żadnych no, przebłysków, przebarwień. O. Bo ten kogutek, może w kamerze nie widać, ma dużo, bardzo dużo złotych przebarwień na piórach. No w kamerze tego nie widać. A kurka jest czarna, po prostu czarna. Ta kurka, co siedzi, ona jest niebieska, ale ze złotymi przebarwieniami. Też bardzo ładna. O, szyszka.
Jak widzicie, pawie mają się dobrze. No i nie wiem, co tu właściwie dużo mówić więcej. Kurki z pierwszego lęgu, czyli Ramen, Cruella, Czarna i Kogutek. Dzisiaj albo jutro trafią na wybieg dorosłych razem z Sileczką. Drugi lęg, tak wydaje mi się, że jeszcze jest za młody i może wyjść. No i to na razie tyle. O, paw wszedł sobie na grzędę. No to nie wiem, czy to nie będą obydwa koguty. Nie. To jest raczej kurka, nie wiem nawet. Ten drugi lęg jest taki dla mnie trochę niepewny co do płci. Bo ogółem wydawało mi się, że to jest kurka. I dalej tak wygląda. Ogółem drugi lęg jest taki trochę niepewny. Wiem, że to jest kogutek. I tak naprawdę więcej. Jak widzicie, pierwszy lęg już na nowym wybiegu docelowym. Póki co siedzą bardziej w rogu, chociaż Cruella już się odważa tutaj chodzić. Teraz tak zaczynam mieć wątpliwości, czy to aby na pewno Cruella jest. Czyżbyśmy pomylili kury? Nie wiem. Zaraz będę musiał zobaczyć, czy to aby na pewno jest Cruella. Czy nie przenieśliśmy złej kury. Sileczka łazi jeszcze koło ogrodzenia. Próbuje wrócić. Póki co jakiejś znaczącej agresji nie zaobserwowałem. Znaczy, Cicaletta walczyła z kogutkiem, później walczyła z Ramen, ale chyba w gruncie rzeczy dała już spokój. No tam Indorka przyszła zaciekawiona, co się dzieje. O, dziubek też.
Jakby ktoś nie wiedział, indorka jest uniosek ze względu na zbyt silny instynkt macierzyński i nieumiejętność wychowania młodych. Znaczy to tyle, że wpychała się każdej kwoce na gniazdo, a w gruncie rzeczy jakoś przegrzewała te jajka, że 2 tygodnie przed wylęgiem zarodki zamierały. Jeżeli już jakiś się wylęgł, to zaduszała je. Więc siedzi tam. Ma się dobrze ogółem. Tutaj już kurki szukają, grzebią.